Słuchajcie, dzisiaj chcę zacząć troszeczkę nietypowo. E, nietypowo, bo jeszcze tak nie zaczynałem nigdy. Zacznę od takiego tekstu. Mają, mają, mają dziś dziewczyny gust i styl. Byle czego tym dziewczynom już nie wmówi nikt. Samochody, restauracje i dyskretny chłód, a ich chłopcy jakby wprost z żurnali mód. Całe życie kręci im się tak jak film, gdy kochają, to spełniają chłopcom wszystkie sny. A kto się kocha w tobie? A kto się kocha w tobie? Jak zagoniony człowiek może mieć na miłość czas? Sam powiedz, jak? Ze zmęczonych oczu krzesać blask, no powiedz sam. A kto się kocha w tobie? A kto się kocha w tobie? Jak zagoniony człowiek może mieć na miłość czas? Sam powiedz jak. W zagonionym sercu budzić żar. No powiedz jak. Mają, mają dziś dziewczyny to, co chcą. Tak jak magnes przyciągają dobro albo zło. Nocne bary nie są nudne, tak jak dom czy mąż. W domu gary, wyliczony każdy grosz. Prawda, że czasami niezbyt wierne są, za wybranym pójdą jednak aż na samo dno. A kto się kocha w tobie? A kto się kocha w tobie? Znacie to? Nie znacie tego? Sośnicka, siedemdziesiąty dziewiąty rok. Jak zagoniony człowiek może mieć na miłość czas, sam powiedz jak. Ale nie będę tutaj śpiewał, bo ja się nie nadaję do tego, żeby śpiewać teksty pani Sośnickiej, ale jeżeli będziecie chcieli, to sięgnijcie. To jest siedemdziesiąty dziewiąty rok. Tekst, kiedy ona pisała, znaczy to nie był, to nie jest jej tekst w ogóle, to jest tekst pana Bogdana Olewicza, ale ona, ona śpiewała ten tekst.
Tekst, który jakoś chodzi od kilku dni za mną, ze mną, za mną, obok mnie, we mnie, który mówi, że ten temat poszukiwania miłości w życiu jest cały czas żywy i to nie jest nagle coś, teraz się nie wydarzyło, że no właśnie, że wy szukacie, że jesteście tutaj, ale że tak naprawdę to temat poszukiwania miłości, on jest żywy. Poszukiwania drogi swojego życia, poszukiwania drugiego człowieka wśród codzienności, wśród pracy, zagonienia codzienności. Co i rusz dochodzą do mnie głosy, że o różnych trudnościach już w małżeństwach, które, które już są, że pojawia się, pojawia się chłód emocjonalny, nawet jeżeli wcześniej go nie było, to, to teraz się pojawia, czegoś brakuje, coś się, coś się wypaliło. Było ognisko, do którego jakoś dwie, dwie osoby nierówno drwa dokładały i, no i ognisko w pewnym momencie przygasa, czegoś brakuje. Dzisiaj chciałbym powiedzieć, że jeżeli jesteście dzisiaj z takim pytaniem, kto się kocha w was, to właśnie chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, że, że Pan Bóg się w was kocha. I żeby to nie był, nie chciałbym, żeby to tak zabrzmiało sloganowo, że już jak ksiądz nie ma co powiedzieć, to powie, że Pan Bóg kocha, nie? <laughs> No bo wiecie, Panem Bogiem to zawsze każdą dziurę można zapchać, nie? Już jak, już jak nie wiadomo co powiedzieć, no to albo Pan Bóg kocha, albo wola Boża, albo tam co. Takie, takie czasami slogany, zresztą sami to słuchacie nieraz, czy, czy na kazaniach, czy, czy w konfesjonale, czy, czy przy różnych rozmowach. Wiem o tym też od was. Ale rzeczywiście chcę wam dzisiaj powiedzieć w Niedzielę Palmową troszeczkę o takiej, o przeżywaniu, realnym przeżywaniu Pana Boga. Tak jak mówiłem wam w czasie, w czasie homilii, że to jest taka bardzo osobista więź, bardzo osobista e, relacja, która daje życie, naprawdę daje życie. Wiele lat temu, jak na początku mojego kapłaństwa, jak sprawowałem mszę świętą, chciałem być taki bardzo gorliwy i tak bardzo gorliwie przeżywałem teksty mszy świętej. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jest taki, jest taki moment w czasie mszy świętej, kiedy kapłan mówi taki, taką modlitwę do Boga.
Oto baranek Boży, pokazując hostię konsekrowaną, mówi: oto baranek Boży, błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. I wtedy wszyscy w kościele odpowiadają: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona ciało i dusza moja. Ja byłem, chciałem być tak bardzo gorliwy i chciałem być tak bardzo dokładny, że zmieniłem tę formułę i mówiłem: oto baranek Boży, błogosławieni, którzy zostali wezwani i przybyli na ucztę baranka. Tak bardzo chciałem zauważyć tych, którzy są w kościele. Błogosławieni, którzy zostali wezwani i przybyli na ucztę baranka. I e, po którejś mszy e, podszedł do mnie taki starszy kapłan, e, pamiętam do dnia dzisiejszego, ksiądz Antoni, podszedł do mnie i mówi: słuchaj, a czemu ty ograniczasz Pana Boga? Ja mówię: jak to ograniczam? A on mówi: no tak, no bo mówisz, że Pan Bóg błogosławi tylko tym, którzy przyszli. Błogosławieni są również ci, którzy nie przyszli. Oni też są przez Boga błogosławieni. Bardzo dużo mi to dało, wiecie, takiego światła. Ja musiałem to bardzo zmienić w swoim myśleniu, bo wydawało mi się, że rzeczywiście błogosławieni to są ci, którzy zostali wezwani, ale i którzy odpowiedzieli na to wezwanie, ci, którzy przyszli. A tymczasem, zobaczcie, Bóg tej, do tej relacji zaprasza również tych, którzy, którzy nie przyszli, ale oni też są wezwani. W Księdze Wyjścia w Starym Testamencie, może pamiętacie takie, takie wydarzenie, a jak nie, to, to, to wam przypomnę. Było takie wydarzenie, że kiedy Mojżesz był z Izraelitami na pustyni, to ludzie przychodzili do Mojżesza z różnymi sprawami. I on sprawował rolę takiego sędziego, doradcy, no dzisiaj byśmy powiedzieli takiego księdza, powiernika. On ich ukierunkowywał na Boga, pomagał zrozumieć niektóre rzeczy. I w miarę jak oni byli na tej pustyni, to tych spraw, te sprawy się mnożyły, coraz więcej ludzi przychodziło do, do Mojżesza i on no, po prostu był umęczony i udręczony tym.
Wówczas jego, jego teść, Jetre, podpowiedział mu, żeby on pomógł sobie, po prostu no weź trochę starszych z ludzi, cieszących się autorytetem, takich gorliwych i pobożnych, weź ich, niech oni się zajmują tymi sprawami, a do ciebie niech przychodzą tylko z jakimiś grubymi sprawami. W związku z tym Mojżesz wybrał siedemdziesięciu starców, siedemdziesięciu starszych z ludu, którzy mieli przyjść w oznaczonym dniu do namiotu, wokół namiotu mieli się zebrać. Mojżesz miał się modlić nad nimi o łaskę dla nich, o dar, dar Boży. I, no i oni wtedy mieli być tymi namaszczonymi przez Boga, mieli, mieli pomagać w rozsądzaniu trudnych spraw, w prowadzeniu ludzi do Boga. Okazało się, że przyszło sześćdziesięciu ośmiu. Dwóch nie przyszło. W Biblii nie jest napisane dlaczego. Czy źle się poczuli, czy mieli inne tam sprawy, czy krowa padła, czy, czy żona rodziła. Nie wiemy tego. Ale wiemy, że nie przyszło. Przyszło sześćdziesięciu ośmiu. No i Mojżesz zaczął się modlić e, obok, zstąpił na, na namiot spotkania, e, wielka modlitwa i w pewnym momencie do Mojżesza dolatuje Jozue. E, Jozue dolatuje i mówi: Panie, tamtych dwóch, tamtych dwóch w obozie też wpadli w uniesienie prorockie, też dostali ducha. Zabroń im, bo nie przyszli. I wtedy Mojżesz mówi, że no jak, jak ja mogę im zabronić, skoro to Bóg daje, Bóg udziela. Nie myślcie, może inaczej, pozytywnie. Pomyślcie o sobie, że niezależnie od tego, w którym momencie życia jesteście, niezależnie od tego, na jakim zakręcie życiowym jesteście, w jakim doświadczeniu, że Bóg jest bardzo blisko was. Że już bliżej być nie może, jest w waszym sercu. Już nie może być bliżej. Nie możecie być bardziej dobrymi ludźmi niż jesteście. To już nie, nie da rady podskoczyć wyżej, po prostu. Bóg jest blisko was, to jest orędzie, jakie Kościół niesie.
To jest, i chciałbym was zachęcić do tego, żebyście nie bali się, pozwolili sobie na taką osobistą drogę z Bogiem, żebyście nie dali się sformatkować, wsadzić w jakąś formatkę, formację, że, że macie być tacy, a nie inni. Że Bóg się w was kocha, takich jacy jesteście, że jesteście ukochani, naprawdę. Ta miłość niesie człowieka, niesie mnie, wielu spośród was i niech ona nas niesie. Te święta są po to, żebyśmy przeżywali właśnie miłość Boga do każdego z nas, do każdego. A ważne jest, żeby nie omijać tego, co trudne. Są takie e, style zachowań, e, style w trudnościach, jak na przykład unikanie, czyli udawanie, że nie ma problemów. To, e, to jest nieprawda, że nie ma problemów. Nieprawda, że ja nie mam problemów, nieprawda, że wy nie macie problemów, tylko kwestia jest, czy my z tymi problemami się mierzymy. Co my z nimi robimy? Czy, czy stawiamy y, czoło, czy, czy konfrontujemy się z tym? Nie ma co udawać, że ktoś jest y, niekonfliktowy na przykład, albo, albo że sobie świetnie radzi, nie ma, nie ma żadnych trudności. To jest nieprawda. Jeżeli, jeżeli ktoś unika trudności, to, to zamiatanie pod dywan tak, tak zwane, no to w pewnym momencie będzie tak, że nie będzie można chodzić po tym dywanie. To tak już będzie tam nagromadzone. Ale w mierzeniu się, w mierzeniu się z samym sobą może nam pomóc miłość Boga. To doświadczenie relacji z osobowym Bogiem. Nazywamy to w teologii, nazywamy to duchowością. Relacja z osobowym Bogiem. I wyobraźcie sobie, że, że z Bogiem można rozmawiać tak, się, jak, jak my rozmawiamy. Do Boga można mówić tak, jak, tak, jak my mówimy. Już nie pamiętam, czy miała wtedy trzynaście czy czternaście lat córka e, e, takich państwa, e, do których często chodziłem. I, e, i ona kiedyś mówi do, do swoich rodziców, oni mi to później powtarzali, e, mama, a czemu ksiądz Stach, jak odprawia mszę, to ma taki świętojebliwy głos?
A mama, mama tak spojrzała, parsknęli śmiechem i mówi do, do, do młodej, ale jak to świętojebliwy głos? A ona mówi, no tak, bo jak jest w kościele, to Pan z wami. I tak <laughs> mówi, jak jest u nas w domu, to tak normalnie mówi. I tak normalnie można z nim porozmawiać. Jest taki, taki zrozumiały. I wiecie, ja zacząłem się wtedy przyglądać sobie i rzeczywiście tak było. Ja bardzo dużo to zmieniłem. Dzisiaj to jest nie do poznania jestem. Mam, mam nadzieję, że jestem komunikatywny dla was. Ale, ale kiedyś rzeczywiście ja to bardzo zauważyłem, że ja nie wiem, co się ze mną stało, stawało, że jak stawałem przy ołtarzu, to ja byłem kimś innym. Nadal, nie? Niektórzy nadal tak mają. Że stają przy ołtarzu i naprawdę ja miałem takie poczucie, że i mój głos się zmieniał, intonacja się zmieniała, i nawet słowa, jakieś określenia, to, to były niewiasty, to nie były kobiety, to były niewiasty. Nie wiem, to ktoś mi to do głowy włożył kiedyś, nie? Ale z tego można się wyzwalać. Dlatego wam to przywołuję, że można to zmieniać. Możemy to zmieniać. Możemy być normalni. Dzisiaj, dzisiaj w Kościele tak bardzo brakuje normalnych ludzi, zdrowych ludzi. Dlatego tak bardzo lubię z wami spotkania w Kościele, bo rzadko tutaj w Kościele jest na takiej małej przestrzeni nagromadzone tak dużo młodych ludzi. Nie licząc mszy dla dzieci. No ale to tam dzieci, nie? Wiecie, to... Ale, ale że, że tyle młodych ludzi, was, jesteście taki, macie taki ogromny potencjał, wy jesteście potencjałem e, Kościoła, wiary. I nie chodzi o to, że teraz wy wyjdziecie, wiecie, i, i będziecie tutaj wojnę toczyć. <laughs> Ogniem i mieczem, nie? Nie. Tylko, że naprawdę tak jest, że, że wiara to jest sposób życia, to jest sposób myślenia. Wiara to jest sposób funkcjonowania. Wiara to, to nasze życie. I ewangelizacja, o której tak dużo się często mówi, ewangelizacja, czyli głoszenie Jezusa, czyli przepowiadanie Jezusa, to jest, to jest nasze życie. Ewangelizować trzeba, jak mówił e, święty Franciszek z Asyżu, jeżeli trzeba będzie, jeżeli to będzie konieczne, to także słowami. Ale tak naprawdę życie nasze jest ewangelizacją.
I jesteście, macie ogromny potencjał w sobie. W Kościele dzisiaj tak bardzo brakuje normalnych ludzi, którzy normalnie wyglądają, normalnie mówią, są wykształceni, e, są zaradni, e, są wymagający, mają wiedzę, e, którym się nie da wcisnąć byle czego. Dzisiaj tak bardzo potrzeba takich ludzi w Kościele. Kościół e, takich potrzebuje. Może nawet ten strukturalny Kościół niejednokrotnie sobie nie uświadamia, jak bardzo was potrzebuje, jak bardzo jesteście ważni i potrzebni. Dlatego chciejcie w te święta bardzo przeżywać, tak bardzo osobiście swoją więź z Bogiem, swoje spotkanie z Nim, że, że Bóg jest blisko was, niezależnie od, od tego, na jakim, na jakim etapie, w jakich okolicznościach życia się znajdujecie. Bóg jest blisko was i że Bóg się w was kocha. Sośnicka śpiewała, ale Zdzisława Sośnicka bardziej w, w odniesieniu takich ludzkich relacji, ale też w tej, w tej duchowej więzi. To jest tak bardzo ważne, żebyśmy na to, na to zwracali uwagę, żebyśmy o tym pamiętali, że, że możemy czerpać z miłości Boga, możemy czerpać. Że nawet jeżeli jakaś samotność wyciska łzy, czy, czy też czasami wydaje się, że człowiek oszaleje, kiedy jest sam w mieszkaniu, a chciałby się do kogoś przytulić i z kimś pogadać tak normalnie, a nie ma, to, to możemy nie oszaleć. Naprawdę można nie oszaleć. Można wiedzieć, że jest się kochanym, że jest się ważnym. I to jest tajemnica świąt. Nie wiem, gdzie będziecie przeżywać, jak będziecie przeżywali te święta, ale weźcie sobie i Wielki Czwartek, i Wielki Piątek, i Wielką Sobotę. Weźcie dla siebie chwilę czasu, żeby tak naprawdę usiąść chwilę i w ciszy i w samotności posiedzieć sam sobie i zajrzeć do swojego serca. Tam jest Bóg. Nawet jeżeli trudno Go wam czasami zobaczyć w strukturze Kościoła, na zewnątrz. W kościołach są różnie prowadzone liturgie, to różne jest słowo głoszone, ale, ale Bóg mówi w waszym sercu. Słuchajcie waszego serca. Pozwólcie sobie na to, uwierzcie w to, że Bóg w was mówi i że jest blisko. Nie, nie trzeba Go gdzieś daleko szukać.